W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, z racji tego, że dziś mamy nasze spotkanie integracyjne, spotkanie wiernych, chciałbym na tym kazaniu poruszyć kwestię bardzo ważną, bardzo ważką dla naszego życia tu na ziemi. Mianowicie poruszyć po raz kolejny sprawę zagadnienia cnót społecznych, czyli takich dobrych nawyków, które ułatwiają wspólne życie z innymi ludźmi na ziemi. Mniej więcej rok temu na spotkaniu integracyjnym była już mowa o tej tematyce. Widzieliśmy, że człowiek ze swej istoty jest stworzeniem wspólnotowym, potrzebuje innych ludzi. I to jest człowiekowi, inni ludzie są potrzebni pod wieloma względami. I nie mamy tu na myśli tylko i wyłącznie kwestii biologicznych, czyli tego, że naprawdę jesteśmy absolutnie zależni od naszych rodziców w pierwszych tygodniach naszego życia, w pierwszych miesiącach, nawet latach. Ale przede wszystkim potrzebujemy drugiego człowieka ze względów duchowych. Potrzebujemy jego zrozumienia, potrzebujemy właśnie kogoś, kto nas rozumie, kogoś, kto jest nam bliski, a nic innego poza człowiekiem tu na ziemi tego dać nam nie może. Widzimy to bardzo wyraźnie w dziele opisu, dziele stworzenia, gdy Adam, który przecież był w raju, miał panowanie nad całym stworzeniem, jednak brakowało mu towarzysza i dopiero Ewa, jemu podobna, która była też człowiekiem, jak była tym spełnieniem. I człowiek rzeczywiście musi o tym pamiętać, że potrzebuje innych ludzi, potrzebuje relacji z innymi ludźmi, dlatego że tylko człowiek może być zrozumianym przez człowieka, a żadna rzecz, a nawet wiele rzeczy materialnych tego nie zastąpi. I o tym musimy pamiętać, że ta konieczność istnieje w nas. Również wtedy musimy o tym pamiętać, zdając sobie sprawę, że te relacje z bliźnimi, relacje z innymi ludźmi nie zawsze są różowe. I czasami pojawiają się trudności w tychże relacjach i pojawia się u niektórych temperamentów, u niektórych osób taka myśl, aby odciąć się od innych ludzi, aby nie mieć z nimi nic wspólnego, bo oni mnie drażnią, oni mnie denerwują, oni mnie nie rozumieją. I z tego może popaść człowiek w zgorzkniałość, która jest cechą ludzi samotnych, ludzi, którzy tak naprawdę nie mają żadnej radości we współistnieniu z innymi ludźmi, są ludźmi zamkniętymi, zgorzkniałymi, tak naprawdę nieszczęśliwymi i ta ich zgorzkniałość, to ich zamknięcie powoduje to, że nie za bardzo można im pomóc. I to jest naprawdę bardzo smutny stan. Dlatego musimy pamiętać, że mimo pewnych trudności, mimo pewnego wyzwania, które wiąże się z relacjami międzyludzkimi, musimy pamiętać, że możemy przez pewne cnoty te życie wspólnotowe, życie z innymi ludźmi, te współobcowanie z innymi uczynić łatwiejszymi.
Święty Tomasz, mówiąc o cnotach społecznych, nie nazywając ich jednak w ten sposób, wyprowadza te cnoty wprost ze cnoty sprawiedliwości, które każe każdemu oddać to, co jemu jest należne. I ostatnim razem mówiliśmy o pierwszej z tych cnót, mianowicie o uprzejmości. Ta cnota porządkuje nasze relacje z bliźnimi, którzy są nam równi. Nie są to przełożeni, wobec nich następuje, powinna być pietas, pewna pobożność, pewien szacunek, pewien respekt wobec nich. Tu mamy relacje właśnie między nam, bliskimi, między tymi ludźmi, którzy są jakby na tym samym poziomie. Cnota uprzejmości jest podstawą okazywania innym ludziom w czynach i słowach swej życzliwości. Dziś chciałbym poruszyć inną cnotę, którą zaliczyć możemy do społecznych, mianowicie do cnotę hojności. Hojność jest cnotą porządkującą nasze zachowanie w kontekście przywiązania do dóbr materialnych. Jest wprost spokrewioną ze sprawiedliwością, jak już to widzieliśmy. Możemy zobaczyć wady przeciwne tej cnocie i te zobaczenie, spojrzenie krótkie na wady pomaga nam poznać lepiej i zrozumieć, na czym polega ta cnota właśnie hojności. Bowiem musimy pamiętać, że cnota jakby jest czymś, co jest złotym środkiem, czymś ponad naszymi wadami, które często są tym skrajnościami. Dlatego poznając pewnego rodzaju wady, przeciwności tej cnoty, poznajemy lepiej samą cnotę. I w przypadku cnoty hojności te skrajności polegają na tym, że z jednej strony w sposób nieracjonalny wydaje się pieniądze, dobra materialne i to nazywamy wtedy rozrzutnością. Gdy zaś ktoś niechętnie sięga do portfela, choć jest to konieczne, wtedy mamy do czynienia ze skąpstwem, które często udaje cnotę oszczędności. Rozrzutność i skąpstwo zaś są zewnętrznymi przejawami jeszcze innej wady, chciwości. I przed tym przestrzega święty Paweł w liście do Koryntian. Bracia, kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Ale cóż ta hojność, cóż wspólnego z życiem wspólnotowym ma dysponowanie rzeczami materialnymi? W jaki sposób ma to jakiekolwiek znaczenie? Czyż nie jest to raczej kwestia mojego osobistego stosunku do dóbr tego świata? Jest to kwestia indywidualna, nie społecznościowa.
Oczywiście, gdybyśmy rozumieli tę cnotę tylko w czysto materialny sposób, odnosili wszystko do tego widzialnego aspektu, to rzeczywiście nie miałoby to aż tak dużo do rzeczy wspólnego ze cnotami społecznymi. Ale na pewno nie jest to dobre spojrzenie i wydaje się, że takie szersze spojrzenie przyświecało świętemu Pawłowi, który kierował do nas słowa swego ostrzeżenia, które dopiero co padły. Kto skąpo sieje, ten skąpo zbiera, kto hojnie sieje, ten hojnie zbierać będzie. Nie miał na myśli święty Paweł na pewno tylko spraw materialnych i ziemskich. I tak szerzej rozumiejąc hojność, szerzej rozumiejąc tę postawę, możemy zobaczyć również te wady, które pokazują nam, na czym polega ta sama cnota. Rozrzutność możemy rozumieć jako chęć we wszystkich sprawach spełnić prośby innych, bądź co jest ze szkodą dla swoich obowiązków, albo ze szkodą dla innych. I często ta taka pozorna hojność, taka rozrzutność swojego czasu, swoich właśnie sił powoduje to, że chcemy być po prostu lubiani. Nie myślimy o dobru, nie myślimy o tym, żeby okazać komuś miłość, ale jest tam dużo egoizmu. Chcemy, aby nas lubiano. Jesteśmy gotowi robić coś tylko po to, żeby właśnie innym się przypodobać, tak jak ktoś to właśnie jest rozrzutny, marnuje dobra tego świata w sposób niewłaściwy je wydając, chcąc okazać się filantropem czy kimś wielkim. Z kolei skąpstwo to zamknięcie serca, bojące dać siebie innym, z obawy utraty dobra albo przez jakąś swoją szkodę, który może ponieść. To często zdarza się również właśnie w naszych relacjach z bliskimi, że jesteśmy naprawdę skąpi, że nie jesteśmy gotowi zainteresować się drugą osobą, nie jesteśmy gotowi jej jakby poświęcić swojej uwagi, tylko chcemy skupiać się na sobie. Tak jak skąpiec ma swoje dobra materialne i nie chce ich dać, bo obawie, że je utraci. Tak samo człowiek skąpy właśnie w takim szerszym rozumieniu tej postawy nie chce dać siebie, bo chce zachować dla siebie. Jest to też również pewien rodzaj egoizmu. Miarą naszych ludzkich stosunków jest zatem hojność w dawaniu dobra, nie tylko materialnego, oczywiście tego też. Dobra ogólnej życzliwości, zrozumienia, miłości. Ludzie, z którymi żyjemy, potrzebują naszej hojności, naszego dobrego działania i uczuć. I my ich potrzebujemy od innych. Potrzebujemy właśnie doświadczać hojności, aby innym tę hojność okazywać. Wszyscy potrzebujemy tejże właśnie postawy, tej cnoty. Ona naprawdę ułatwia życie z innymi ludźmi. Powoduje, że ono nie jest aż takie trudne. A możliwość wzajemnego właśnie ubogacania się dobrem mamy wręcz nieograniczone. Zawsze możemy dawać więcej i być lepszym. I pamiętajmy o tym paradoksie, jeżeli chodzi o właśnie szczególnie o dobra duchowe, że kto więcej daje, to te dobro nie znika, ale ono jest coraz większe, coraz bardziej pomnażane.
Mówiąc o cnocie, pamiętajmy, że cnota, by była cnotą, musi być dobra, czyli musi być z jednej strony czynem dobrym i również wykonywanym, czynionym dla dobrego celu. Dlatego prawdziwie hojnym nie jest ten, kto wprawdzie dużo daje, ale czyni to tylko dlatego, by ludzie widzieli go i chwalili. Prawdziwa hojność jest nieobłudna, bezinteresowna, nie spodziewa się żadnej nagrody ze strony obdarowanej osoby. I gdy spojrzymy właśnie na hojność tak ujmowaną, widzimy, że cnota hojności jest bardzo trudną cnotą. To nie chodzi o to, żeby dać komuś coś, aby się od nas, że tak powiem, odczepił, żeby zbyć go, tylko właśnie to jest dawanie siebie. I to już jest bardzo trudne. To właśnie wymaga konieczności zaparcia się samego siebie, zapomnienia o sobie samym. I to jest ta cnota hojności, jest naprawdę sztuką, której trzeba się długo uczyć, a przede wszystkim długo praktykować. Wpierw dawać dobro, następnie oczyszczać swoją intencję. Bo musimy pamiętać, że do nas często mieszają się różne poboczne, a czasami nawet główne intencje i zamiary, które proporcjonalnie w ten sposób zmniejszają wartość naszej zasługi za dany czyn. Choć sam akt hojności zawsze jest dobry i pozostaje dobry, chyba że ten cel danej czynności jest całkowicie przewrotny i niweczy cnotę. Gdy słyszymy słowo hojność, odruchowo myślimy o dobrach ziemskich, bo takie jest nasze ludzkie myślenie. Człowiek często bierze pod uwagę to, co jest widoczne dla oczu, ale pamiętajmy, że Bóg natomiast patrzy na nasze serce. Przykładem wielkiej hojności, co prawda względem Boga, jest ta wdowa, o której czytamy w Ewangelii. Ta uboga wdowa wrzuca dwa małe pieniążki do świątynnej skarbony i choć była to najmniejsza kwota wrzucona tej chwili, Jezus mówi, że właśnie to ona wrzuciła najwięcej. Bóg bowiem patrzy na serce i dostrzega właśnie powód, intencję, z której dar wypływa, a nie patrzy na sam dar. I również nam na pewno nieraz zdarzyło się jakby dostrzec wielką miłość, właśnie wielką hojność, wielką życzliwość względem nas, która kryła się za małymi gestami. I wtedy ten mały gest daje nam wielką pociechę, jest wielką dla nas radością, mimo tego, że sam w sobie nie jest wielki, ale wypływa z wielkiej właśnie gorliwości, z wielkiej cnoty wewnętrznej. Dlatego starajmy się o hojność, która wypływa z serca, na którą patrzy Bóg. I to właśnie nasz Stwórca jest wzorem hojności. Jego serce nigdy nie przestaje nam dawać. Jego hojność jest wieczna. Każda łaska, każdy dar od Boga są wyrazem Jego hojności. Największym zaś darem Boga dla człowieka jest miłość, a Bóg tego daru nikomu nie szczędzi. Ta hojność w miłości pobudza do naśladowania Boga, który pierwszy dał dowód swej dobroci względem nas. Cnota hojności to bezinteresowny i radosny dar serca, który właśnie widzimy u Pana Boga. Bóg dając nam siebie całkowicie, dając nam wszystko, nic z tego nie ma. To nie jest tak, że Bóg potrzebuje nas w jakiś sposób, że Bóg dając nam jakby ma w tym jakąś korzyść. Właśnie nie. To jest ten dar hojności, ten dar właśnie dobroci prawdziwej, która daje nie dlatego, że coś spodziewa się otrzymać, ale dlatego, że jest się dobrym, dlatego, że jest się właśnie hojnym. I Pan Jezus właśnie wzywa nas do tego, abyśmy praktykowali tę hojność w sposób bezinteresowny, na skutek właśnie tej świadomości, że otrzymujemy tak wiele darów od Pana Boga. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Albo mówi święty Paweł w liście do Koryntian, radosnego dawcę miłuje Bóg. Każdy człowiek ma możliwość praktykowania tej cnoty wobec trzech rzeczywistości. Pana Boga, bliźniego i siebie samego. I musi w tych trzech właśnie obszarach praktykować swoją hojność względem Boga, względem bliźniego, ale również względem siebie samego. Mamy miłować bliźniego, pamiętajmy, że zawsze tą miarą miłości jest miłość do nas samych. Taka prawdziwa miłość, nie egoizm, ale miłość, mamy miłować bliźniego jak siebie samego, więc siebie też mamy miłować. Serce hojne i wielkoduszne to wielkie serce, otwarte na Boga, na Jego miłość i hojne w darze tej miłości dla siebie i dla bliźnich. Hojność względem bliźniego to poza wsparciem materialnym również, ale przede wszystkim także podarowanie mu swojego czasu, ofiarowanie miłości, dzielenie się talentami, darami duchowymi, również darami duchowymi. Otwartość serca na drugiego człowieka to często mały gest, czy to wdzięczności, pamięci o nim. To też również modlitwa w czyjejś intencji, czy również za naszych zmarłych. Ta hojność przejawia się tak naprawdę we wszystkim dobru, jakie możemy dać. Dobru materialnym i dobru duchowym. I żeby to było możliwe, właśnie musi w nas być ta wewnętrzne pragnienie dzielenia się dobrem, dawania dobra innym. Jeśli chcemy być hojni na wszystkich płaszczyznach naszego życia, przypatrujmy się, znowuż to podkreślmy, Bogu, który dla nas nie żałował swojego jednorodzonego Syna. Przypatrzmy się Maryi, która tak otworzyła swe serce na Boże Słowo, że stało się w niej ono ciałem. Dlatego zapragnijmy hojności serca, która idzie za przykładem Jezusa i naśladuje uczniów Jezusa, która pozwoliła ta hojność względem Boga i bliźniego, że byli gotowi pozostawić wszystko, nierzadko rozdając swoje majątki, dzieląc je ze swoimi bliźnimi, którzy byli ubogimi dla Jezusa.
I w tym duchu miłości nadprzyrodzonej miłować naszych bliźnich. Bo jeśli nasze dobre uczynki, nasza hojność, wąsko czy szeroko rozumiana, nie będzie wypływać z naszej wewnętrznej postawy, to będzie to tylko czystym, pustym czynem. Choć jeśli polega na jakimś wsparciu drugiego, może i drugiemu być pomocne, to jednak nie będzie czynem cnotliwym z naszej perspektywy, a co za tym idzie, nie będzie zasługującym. A taka prawdziwa cnota hojności bardzo ułatwia, uprzyjemnia nam życie z innymi. Czyż każdy z nas nie zauważa, jak dobry wpływ na swoje otoczenie ma ktoś, kto jest rzeczywiście hojny? To zawsze jest gotów pomóc, udzielać dobra materialnego czy duchowego. Człowiek obficie udzielający daru wypływającego z radosnego i szerokiego serca jest wielkim błogosławieństwem dla każdej wspólnoty ludzkiej, dla rodziny, dla małej społeczności znajomych, przyjaciół, czy nawet właśnie dla parafii, czy właśnie kraju. Hojni ludzie są bardzo mile widziani. Hojni ludzie, którzy zawsze gotowi są dzielić się dobrem, które mają, czy duchowym, czy materialnym, są właśnie wielkim błogosławieństwem, dlatego że bardzo ułatwiają wspólne życie. Nie znaczy, że nie mają wad, nie mają słabości, ale właśnie ta hojność powoduje to, że łatwiej z nimi współżyć. I skoro sami chętnie doświadczamy owoców hojności ze strony Boga czy człowieka, sami starajmy się równie być hojni w każdym obszarze naszego życia. Dlatego prośmy Matkę Najświętszą, niech ona nam wyjedna właśnie te cnoty hojności, abyśmy umieli dzielić się dobrami materialnymi, ale przede wszystkim dobrami duchowymi. Bo jeżeli chodzi o dobra materialne, to z nimi rzeczywiście jest tak, że dzieląc się z nimi, jakby ich ubywa nam, ale z duchowymi dobrami jest tak, że dzieląc się nimi, one są pomnażane. My nie tracimy, a inni zyskują. Dlatego starajmy się o te cnoty hojności, wyrabiajmy w sobie, właśnie w swoim sercu, swojej duszy te pragnienia bycia hojnym dla naszych bliskich. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.